Konkretnie w miejscowości Radocza zaopatrywanych w wodę przez Gminny Zakład Wodociągów w Wieprzu. Tam właśnie ten zakład zaopatruje, z tego co na, powiedział kierownik, dwanaście budynków plus całą Radocze Park. Cały ten obiekt jest zasilany właśnie z Gminnego Zakładu Wodociągów w Wieprzu, niezależnie od tych, że tak powiem, zasilań, które różnych, których również dokonuje, uzupełniając braki wody w sieci Gminnego Zakładu Komunalnego w Tomicach. To dotyczy ustalenia taryf dla tych odbiorców właśnie z terenu gminy Tomice. Temat ten był przedmiotem obrad Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska. Może na ten temat.
Bardzo bym prosił przewodniczącego o opinię.
Na komisji był kierownik Zakładu Komunalnego z Wieprza, który przedstawił dokładnie, jak sprawa się przedstawia z, z, ze stawkami Wieprz, Wieprza dla, dla Radoczy i przedstawił tam, że y, zaproponowane stawki, a y, powiedział, że y, jako gmina Tomice odbiorca wody, które, które wodę odbieramy do zbiorników, będzie cena obniżona o, o siedem groszy. I komisja za, zaopiniowała te stawki pozytywnie.
Dziękuję. Otwieram dyskusję.
Chciałem spytać, czy do tej pory jak mieszkańcy te kilkanaście budynków korzystało, rozumiem, korzystało z tej wody już.
Alternatywnie, tak można powiedzieć.
No, korzystało czy nie korzystało? Jak korzystało, to płaciło za tą wodę czy nie płaciło?
Korzystało.
Jak płaciło, to na jakich zasadach?
Płaciło.
Czy te same stawki by obowiązywały, czy przyjęcie naszej uchwały dzisiaj cokolwiek zmieni w tym?
Tak.
Nic nie zmieni. Czyli w zasadzie będzie tylko zapis na papierze, czy dla nas coś zmieni? Nic. Dla mieszkańców nie zmieni nic, dla nas nic.
Bieda się nasza poszerza.
A to jest inna rzecz, bo przynajmniej dowiedziałem się, że mieszkańcy korzystają z wody nie tylko wodociągu naszego tutaj tomickiego.
Tak jak przyjmujemy stawki dla Spytkowic, tak samo przyjmujemy.
Dziękuję ślicznie.
Tak jak przyjmowaliśmy dla Zbytkowic.
Dla pięciu domów tu przyjmujemy, dla dwunastu tu.
No, a ze Zbytkowic to wiedziałem, że no.
No, to jest na tej, na tej samej zasadzie.
Bardzo proszę, czy w tym temacie są jeszcze jakieś potrzebne wyjaśnienia czy uwagi? Jeżeli nie ma, zamykam dyskusję, przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Gminy Tomice z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie zatwierdzenia taryf dla zbiorowego zaopatrzenia.
Przepraszam bardzo, panie przewodniczący, ja jeszcze się włączę, bo na posiedzeniu komisji tutaj pan nie powiedział, chodzi dokładnie o brzmienie e, Tej taryfowej grupy odbiorców.
Proszę.
Komisja zaproponowała, zresztą słusznie, że tam w tym projekcie uchwały nie powinno być tej nazwy chyba grupa czwarta.
Tak, tak, tak. To jest stricte wewnętrznie, wewnętrznie ich, no.
Żeby powiedzieć, że państwo, że to jest wewnętrzna nazwa dla tamtej, tamtejszego zakładu.
Dla gminy. Oni to podzielili na grupy, a, a nas to nie dotyczy.
Czy jeszcze w tym temacie są jakieś potrzebne wyjaśnienia, czy nie jest? Uchwa, więc przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Gminy Tomice z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie zatwierdzenia taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę na terenie gminy Tomice dla odbiorców usług świadczonych przez Gminny Zakład Wodociągów w Wieprzu. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tej treści uchwały? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Jednogłośnie, czyli czternaście, bo pan Andrzej był.